Zestaw T I G dwieście osiem P A C D C Spartus Motorsport numer jeden. Co zawiera zestaw? Urządzenie A C D C dwustuamperowe, customowy uchwyt dziewiątka Flex z kompletnym zestawem ProCap do precyzyjnego spawania rur, między innymi takich tematów, jak tu widzicie, układy wydechowe dolotowe ze stali nierdzewnej, sterownik nożny on-off, drugi uchwyt do spawania większym prądem i do aluminium, uchwyt masowy, wężyk gazowy oraz podstawka magnetyczna T I G, aby w razie czego nie upadł nam uchwyt i nie rozbił się zestaw ProCap. Teraz pokażę Wam zasadę działania, jak działa sterownik on-off. Zastępuje on mikrowyłącznik. Ten uchwyt wtedy możemy dowolnie sobie wyginać i trzymać, jak nam to jawnie pasuje. I stopą regulować zajarzanie.